Chcesz zadbać o swoją sylwetkę, skórę, odporność, a nawet produktywność? Musisz utrzymać odpowiednią podaż białka w diecie. W tym odcinku opowiem Ci, dlaczego to tak ważne. Jako dietetyk obserwuję, że bardzo często podchodzimy dosyć pobieżnie do tematu dotyczącego żywienia. W końcu dla nas posiłek to coś takiego, co było smaczne albo niesmaczne, tłuste albo nietłuste, słodkie albo niesłodkie i coś, po czym jesteśmy albo syci, albo nie. Natomiast moim zdaniem pogląd dotyczący żywienia powinien bardziej kształtować się funkcjonalnie, czyli co nam taki posiłek ma dać. Czy on ma dać nam oprócz sytości jakiś budulec, energię i pochodzącą z czego. W końcu bardzo często mówimy o tym, że węglowodany bądź tłuszcze to składniki energetyczne, które przydają nam się na powierzoną aktywność fizyczną, na pracę i po prostu kalorie dla tkanek, które muszą pracować, czy tego chcemy, czy nie, a białko jest budulcem. Ale bardzo często tą rolę budulcową przeznaczamy tylko w kontekście budowania masy mięśniowej, a nie pozostałych elementów, takich jak właśnie chociażby skóra, włosy czy paznokcie. W końcu musimy wiedzieć, że kolagen to struktura białkowa, która jest w dużej części rozpowszechniona w naszym organizmie. Sam kolagen w naszym organizmie to około trzydzieści procent, ale gdyby popatrzeć na samą skórę, tam stanowi to aż siedemdziesiąt procent wsadu. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o budowanie, to nie tylko jest to masa mięśniowa, ale także jest to rola układu odpornościowego. Weźmy pod uwagę, że wszystkie przeciwciała i pozostałe struktury, takie jak immuno-, immunoglobiny, to oczywiście też struktury białkowe, więc w przypadku, gdy borykamy się z infekcjami, albo alergiami, albo chorobami autoimmunologicznymi, to kwestia podaży białka jest naprawdę dla nas bardzo ważna. No i na końcu mamy nasz układ nerwowy. W końcu neuroprzekaźniki, takie jak dopamina, serotonina, acetylocholina i tak dalej, także potrzebują odpowiedniego koktajlu składników odżywczych, na który składają się właśnie aminokwasy. Tryptofan dla serotoniny czy tyrozyna dla, dla dopaminy jest to naprawdę bardzo ważny parametr, bo w toku depresji, anhedonii, przemęczenia czy też wypalenia zawodowego bardzo ważnym aspektem jest to, w jaki sposób białko może u nas dokonać dopingu mózgu. Także w tym odcinku chciałbym przede wszystkim powiedzieć, na jakie nieoczywiste aspekty warto jest zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o dobrostan zarówno psychiczny, jak i fizyczny i co właśnie w tym wszystkim robi białko. Na samym początku warto jest powiedzieć kilka słów na temat bilansu azotowego. Tak się składa, że tylko białko dzięki grupie peptydowej C O N H wnosi do naszego organizmu azot. Około szesnaście do siedemnastu procent masy każdego aminokwasu stanowi azot i to jest coś, czego nie znajdziemy ani w węglowodanach, ani w tłuszczach. Dlatego jeżeli chcemy wspomóc funkcje budulcowe naszego organizmu, musimy koniecznie postawić na białko w pewnej ilości. Są takie diety, które pokazują na piętnastoprocentowe zapotrzebowanie białka, ale dla bardzo często trenujących sportowców ten składnik może wynosić około dwudziestu, a nawet trzydziestu procent diety. Głównie trzeba wziąć pod uwagę fakt, że białko jest potrzebne nam nie tylko jako budulec dla pracujących mięśni, nie tylko jako odpowiednia dawka kolagenu, więc jeżeli zmagamy się z jakimiś zmarszczkami, z kłopotami skórnymi, rozstępami albo wypadającymi włosami, naprawdę warto jest pomyśleć o tym, czy realizujemy odpowiednią podaż białka. W końcu nasz organizm działa nieco jak inżynier, a inżynier wie, że są rzeczy ważne i ważniejsze. Pamiętajcie, że na liście priorytetów najczęściej znajduje się ta biologia dotycząca właśnie funkcjonowania układu odpornościowego, tych wszystkich elementów, bez których organizm nie jest w stanie sobie poradzić. Choć zabrzmi to brutalnie, organizmu, organizmu nie obchodzi to, czy mamy zszarzałą jakąś skórę rozciągniętą, czy mamy kłopoty z kolagenem, czy nam wypadają włosy. Są rzeczy po prostu dużo ważniejsze. I często tutaj możemy powiedzieć nawet o tym, że Niekiedy dajemy tego białka tak mało, że nawet nasz układ odpornościowy może wysiadać. Dlatego też jeżeli cierpisz na chorobę autoimmunologiczną, taką jak Hashimoto, atopowe zapalenie skóry, łuszczycowe zapalenie stawów czy pozostałe, na pewno powinieneś zrewidować, czy masz odpowiednią ilość białka w swoim żywieniu i to białka pełnowartościowego, o czym zaraz powiemy sobie. Ponadto kwestie dotyczące infekcji. W sezonie jesienno-zimowym bardzo często łapie nas przeziębienie, grypa czy pozostałe infekcje wirusowe, ale także infekcje bakteryjne. Stąd tak naprawdę, jeżeli mamy niską podaż protein, może okazać się, że kwestia dotycząca immunoglobin czy pozostałych przeciwciał jest naprawdę na bardzo skąpym udziale. Ponadto warto jest wspomnieć rolę białka jako budulca dla układu nerwowego. Bardzo często jako dietetyk spotykam się z pacjentami, którzy mówią, że w ciągu dnia, zwłaszcza gdy są zestresowani, mają taką przemożną ochotę zjedzenia słodyczy. Na czym to polega? Bardzo często mówimy tutaj o zaburzeniach gospodarki węglowodanowej, takie jak hipoglikemia reaktywna poposiłkowa, ale warto jest wspomnieć też, że białko jest jednym z elementów, który stymuluje odpowiednią wrażliwość układu gospodarki glukozowo-insulinowej. Stąd, jeżeli masz kłopoty dotyczące zaburzenia jakiejkolwiek równowagi, czyli jest insulinoporność, stany przedcukrzycowe, hipoglikemia reaktywna, powinieneś przyjrzeć się roli białka w Twoim organizmie. Ale wracając do układu nerwowego, warto jest wspomnieć o tym, że nasz organizm dokładnie wie, jak sobie poradzić. Dlatego bardzo ważna jest tak zwana siła mikronawyków i tego, w jaki sposób mózg, mózg funkcjonuje. Bo ujmując to brutalnie, mózg jest takim trochę wrednym, leniwym gnojkiem, który robi wszystko po linii najmniejszego oporu. Stąd jeżeli potrzebuje jakiegoś motywatora w postaci poprawionego nastroju, bardzo często sięgamy tutaj po zapasy dopaminy. Dopamina jest neuroprzekaźnikiem, który bardzo często wiedzie nas do przodu i popycha nas do wyznaczonych celów, ale bardzo często dopamina to taka krótka kołdra. Dopamina to w końcu neuroprzekaźnik dotyczący prokrastynacji. Jak myślicie, jeżeli weźmiemy sobie jakiegoś dosyć słabego mężczyznę i zafundujemy mu tanią rozrywkę, plus damy mu dobre jedzenie, dobre, w sensie smaczne, typu chipsy, fast foody, cukierki i tak dalej, to czy to będzie facet, który będzie chciał popychać się w stronę jakichś nowych wyzwań? Absolutnie nie. Jemu jest dobrze w tej strefie komfortu, tu gdzie jest teraz. Czyli cały czas karmi swoją dopaminę i takie ćpanie mózgu tak naprawdę właśnie pokazuje przez poziom swojego odżywienia. Dlatego to tłumaczy, dlaczego w, element, w efekcie przewlekłego stresu, kiedy pacjenci mają dużo do wykonania pracy, jest to praca pod presją czasu, pod presją wyniku, pojawiają się przekąski, takie jak właśnie chipsy, cukierki i tak dalej, jakieś pozostałe parametry. Dzięki temu mózg ładuje sobie wysoki poziom dopaminy. Jest mu dobrze i przyjemnie, ale nie jest to specjalnie zdrowy nawyk. Natomiast czy my jesteśmy w stanie poprzez zwiększoną podaż protein wpłynąć na wyższy poziom aminokwasu tyrozyny do wytwarzania dopaminy? Zdecydowanie tak. I dlatego bardzo często u swoich pacjentów, którzy mówią, że mają kłopoty z podjadaniem słodyczy, realizuję wyższy poziom białka, najczęściej poprzez zwiększenie podaży mięsa, albo też pozostałych produktów, mięso, ryby, jaja, owoce morza i nagle okazuje się, że ochota na słodycze mija. Dlaczego? Dlatego właśnie, że po prostu podaliśmy inny suplement w postaci wyrzucenia cukru i jego pochodnych, a zastąpiliśmy to po prostu składnikiem, do którego organizm wykorzystuje produkcję dopaminy. Czy białko białku równe? Niestety nie. I tutaj możemy powiedzieć, że jest nieco sytuacja śmiech przez łzy, bo oficjalne wskazania dotyczące tego, co otrzymuje każdy dietetyk na studiach, mówi, że podstawowym źródłem białka w diecie pana Kowalskiego jest, uwaga, chleb pełnoziarnisty.
Proszę o zachowanie powagi. To nie jest żart. Naprawdę, Instytut Żywności i Żywienia uważa, że skoro dieta pana Kowalskiego jest opisana głównie na chlebie, a w chlebie w stu gramach jest około siedmiu gramów protein, a zjemy kanapki na śniadanie, na drugie śniadanie i na kolację, no to jak zjemy te pół kilo chleba, to mamy wsad około trzydziestu pięciu gramów białka i wszyscy powinni być zadowoleni. No niestety tak nie jest. Weźmy pod uwagę fakt, że przede wszystkim taka dieta oparta na pieczywie absolutnie do zdrowych nie należy, zwłaszcza na pieczywie, które jemy w dzisiejszych czasach. A po drugie, mówimy tutaj o aminokwasach, które mogą być niedoborowe bądź doborowe. Pamiętajcie, że te wszystkie aminokwasów proteo-, pro-, proteogennych, białkowych dzielimy na aminokwasy egzogenne i endogenne. Aminokwasy egzogenne to te osiem najważniejszych aminokwasów, które muszą być dostarczone z zewnątrz w postaci pożywienia, ponieważ nasz organizm nie ma możliwości ich wytworzenia. I tych aminokwasów, tak jak wspomniałem, mamy sztuk osiem, a potem mamy dwanaście sztuk aminokwasów endogennych, czyli takich, które nasza własna wątroba potrafi sobie wytworzyć. Nasza wątroba to w końcu ogromne laboratorium chemiczne, które potrafi stworzyć wiele fascynujących elementów i w tym również możemy powiedzieć sobie o aminokwasach. Ale jak myślicie, czy w takim chlebie pełnoziarnistym mamy więcej aminokwasów pełnodoborowych egzogennych, czy tych endogennych? Oczywiście endogennych. Tak to się składa, że najbardziej doborowe, najbardziej wartościowe aminokwasy znajdują się w środowisku zwierzęcym, a więc mięso, ryby, jaja, podroby, owoce morza, ewentualnie białka dotyczące nabiałów, takie jak chociażby białko serwatkowe, a więc ta odżywka białkowa dla sportowców stanowi pełnowartościowy udział proteinowy. Stąd mamy także pojęcie tak zwanego aminokwasu ograniczającego i w produktach zwierzęcych czegoś takiego nie ma, za to w produktach e, roślinnych niestety tych aminokwasów ograniczających jest dużo, co tłumaczy, dlaczego też w diecie wegańskiej musimy tak kombinować. Czyli mamy tosty z pastą fasolową, ryż z soczewicą i tak dalej, bo tam tak naprawdę jedno źródło białka będzie zabezpieczało drugie. Ja generalnie muszę przyznać, że nie jestem specjalnym fanem diety wegańskiej, ewentualnie jakieś warianty wegetariańskie, takie jak na przykład lakto-owowegetariański, owowegetariański, peskatariański i tak dalej. Jestem w stanie uznać, natomiast typowej diety wegańskiej, no niestety tutaj się nie polubimy. Warto jest powiedzieć, że jeżeli chodzi o kwestie dotyczące budowania menu bogatego w białka, warto też powiedzieć jest o czymś takim jak lektyny pokarmowe. Lektyny pokarmowe to białka pochodzenia roślinnego, które występują głównie w takich produktach jak nasiona roślin strączkowych, a więc bób, groch, soja, fasola, ciecierzyca i pozostałe. I w dietetyce klinicznej utarło się też takie hasło, że lektyny to złe dziewczyny. Faktycznie jest coś w tym, dlatego że lektyny bardzo często zaburzają samą kwestię perystaltyki żołądkowo-jelitowej, a więc każdy, kto jadł bób, groch, fasolę, grochówkę, wie, że bardzo często potem jeździ w brzuchu, że są bąki, gazy i tak dalej. Jest ogólnie trochę problem. Ponadto lektyny bardzo mocno deregulują układ odpornościowy, więc odrzucenie dużej części lektyn pokarmowych w przypadku chorób autoimmunologicznych, jak Hashimoto, Graves-Basedow, atopowe zapalenie skóry, ma jak najbardziej sens. To też tłumaczy często, dlaczego w protokole autoimmunologicznym nie mamy strączków. Więc osobiście nakłaniam Was do tego, żeby raczej zrezygnować w dużej części ze strączków oraz z nabiałów, zwłaszcza takich, które zawierają kazeinę.
Jest to znowu szczególnie ważne w przypadku choroby Hashimoto i osoby, które czują gulę w gardle, czy też globus cały czas <clears throat> muszą gdzieś odchrząkiwać. Wystarczy, że zrezygnują z nabiału, zwłaszcza właśnie ze źródeł kazeinowych typu twarogi, serki wiejskie i tak dalej. I myślę, na przestrzeni dwóch, trzech tygodni odczują naprawdę bardzo dużą różnicę w swoim samopoczuciu. Natomiast mięso, ryby, jaja, podroby to powinna być właśnie podstawa naszej diety, jeżeli chodzi o doborowość aminokwasów. I tutaj także chciałbym poruszyć fakt, że aby uzupełnić odpowiedni bilans azotowy, aby móc wszystko dobrze poskładać, to raczej potrzebujemy około półtora grama białka na kilogram masy ciała, a nie zero przecinek siedem gramów, tak jak stoi to w podręcznikach. Więc u swoich pacjentów bardzo często widzę poprawę, jeżeli chodzi o ogólny poziom energii, o stan skóry, stan zdrowia tkanki łącznej, o zmniejszenie potrzeby zjedzenia słodyczy, zwłaszcza w momencie, gdy jest stres. To wszystko powoduje taki układ, że jeżeli masz stres i podjadasz cukier, to zwiększ podaż białka i pozbądź się tego problemu. Osobiście, ale także po praktyce wyciągniętej z tysięcy pacjentów, polecam mięso. Powiem Wam, że sam dużo lepiej funkcjonuję, gdy co najmniej raz dziennie zjem sobie mięso. To czy to jest polędwica wołowa, czy to jest kotlet schabowy, czy to jest kurczak, czy to jest cokolwiek innego, ma tak naprawdę mniejsze znaczenie dla mnie, ale moja produktywność, mój poziom energii, mój poziom satysfakcji ogólnie z dnia po zjedzeniu mięsa jest zdecydowanie wyższy. Problem w tym, że w dzisiejszych czasach naprawdę trudno jest o mięso dobrej jakości. Przede wszystkim jeżeli szukamy mięsa dobrej jakości, to raczej szukajmy go u lokalnego rzeźnika, a nie w jakichś ogromnych hipermarketach. Tam naprawdę mogą dziać się niezłe rzeczy i prawdopodobnie ty też kiedyś przeglądając lodówki w hipermarkecie zobaczyłeś mięso wołowe, gdzie jedno było czerwone i eleganckie, a drugie już było takie zszarzałe, brązowe. Prawdopodobnie dostało się tam powietrze, co raczej kasuje jakąkolwiek jakość tego produktu. Ale nie zmienia to faktu, że takie mięso jest z hodowli wielkoformatowej, gdzie bardzo często bydło było karmione mieszanką zbóż, kukurydzy i tak dalej i raczej no, nie było najwyższej jakości. Natomiast ja sam osobiście od wielu miesięcy testuję mięso z ekologicznego chowu, z mięsnej paczki. Powiem Wam, że jest to mięso, które nie tylko zdecydowanie lepiej smakuje, ale również lepiej wygląda. W końcu polędwica wołowa jaka jest, każdy wie, prawda? Pewnie wielokrotnie kupując polędwicę na grilla kupiliście taką z hipermarketu, pokładając w niej duże nadzieje, a potem okazało się, że po wysmażeniu jest ona twarda jak podeszwa. Powiem Wam, że ta z mięsnej paczki, którą kupuję, jest cały czas w takiej pięknej, gąbczastej strukturze. A więc obsmażę ją sobie z lewej i prawej strony, potem daję do piekarnika i mam przepiękny filet mignon, który kroi się nawet nożem śniadaniowym. Absolutna rewelacja. Tak samo kotleciki z mięsa mielonego wieprzowego. Wielu z Was wie, że wieprzowina po smażeniu ma taki słaby aromat, tak? Musimy wywietrzyć pomieszczenie, troszeczkę śmierdzi. Ta akurat wieprzowina z mięsnej paczki naprawdę rewelacyjnie smakuje, jest kruchutka i rozpływa się w ustach. Więc ja sam jestem naprawdę żywym dowodem tego, że to mięso jest super i właśnie dlatego je zamawiam. A gdybyście chcieli, to mam dla Was naprawdę bardzo fajną niespodziankę. W opisie tego filmu, ale także teraz mówię Wam o tym, macie hasło rabatowe MAURICZ, które zawsze daje Wam dziesięć procent rabatu na pierwsze zamówienie w mięsnej paczce. Także gorąco polecam i chciałbym Wam powiedzieć, że jeżeli chcecie poprawić samopoczucie, nie bójcie się mięsa. Mięso dobrej jakości nic Wam absolutnie nie zrobi. Mięso może wspomóc Wasz stan skóry, może wspomóc Wasz układ odpornościowy, zwiększyć anabolizm i poprawić Waszą produktywność. Więc jakby coś, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.